Co pomyślisz dziś o mnie, kiedy powiem ci, że mam stomię? Spuścisz wzrok, czy odwrócisz głowę? Może twarzy zachmurzysz połowę, może twarzy zachmurzysz połowę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że.
Witajcie kochani, nasz Stoma Bus dotarł z Lublina do chyba jeszcze piękniejszego miejsca w Polsce. Nie chcę nikogo tu z Lublina obrazić, ale jesteśmy w Kazimierzu Dolnym. Już miałam ciarki wchodząc na rynek, a teraz w samym rynku mieszka cudowna rodzina, <laughs> mama Beata i córka Zosia, która będzie główną bohaterką tego nagrania. Yy, I zgodnie z naszą tradycją, która powoli się już umacnia, zaczynamy od pierwszego pytania. Zosiu, kochana, powiedz nam coś o sobie. Cześć.
Cześć, dzień dobry. Tak jak powiedziała Mirela na początku, nazywam się Zosia. Mam 27 lat i mieszkam w, tak jak powiedziała Mirela, przy pięknym mieście, które się nazywa Kazimierz Dolny. Nie obrażając innych pięknych miast <laughs> oczywiście. Kazimierz jest naprawdę przepiękny, dlatego zapraszamy.
Mów o sobie, nie o Kazimierzu.
Y, Dobrze, to teraz coś o mnie powiedzmy.
Tak.
Y, Tak jak powiedziałam na początku, mam 27 lat. Y, Mam młodszego brata, Antka, który studiuje drugi, trzeci już rok pracy socjalnej.
Mhm. Aha.
Jestem z niego bardzo zresztą dumna, że mu bardzo dobrze idzie na tych studiach.
Mhm. Nie ma go w tej chwili, nie spotkamy go.
No, śpi.
Śpi, okej.
Śpi teraz dzisiaj właśnie, tak, tak.
<laughs> No, Dobra. Mhm. A ty, jeśli chodzi o naukę, o, o co skończyłaś, czy...
Ja jestem po technikum hot- hotelarskim, skończyłam technikum hotelarskie czteroletnie, zdałam maturę, zresztą to się pochwalę, bo to jest dla mnie takie naprawdę bardzo, bardzo pochwalające.
Aha.
E, Zdałam maturę za dziesiątym razem z matematyki,
Gratulacje.
Tak.
czyli to...
Zosia jest gigant.
I, czyli to nie chodzi o to, że za pierwszym, bo to tylko dużo osób tak zdaje przy drugim, ale tu chodzi o to, ale to, że się
Gratulacje. Absolutnie. To nie matura jest ważna, tylko ta dziesiątka to jest wybitne osiągnięcie.
Nie rezygnowała.
Brawo, naprawdę.
udało, tak. Udało się za ostatnim razem.
Mam w, ro- mam w rodzinie kogoś, kto za chyba 27 razem zja- zdał na prawo jazdy, także wiem, o czym mówisz.
No, można, tak.
Gratulacje
Ale
No.
ogromne.
determinacja była.
Absolutnie.
Ale chodzi o to właśnie, że tu się chwalę, ponieważ to było ostatnie moje podejście. Co roku podchodziłam i, i w końcu
Szczęśliwie.
Udało się.
się jakoś udało. Tak Dziękuję.
Gratuluję, maturzystko.
No naprawdę to było takie, no bo to co roku podchodziłam, nie udawało się, nie udawało.
Wielkie wydarzenie.
A się w końcu to udało. Po, poprawnie.
Super.
A co ze studiami, powiedz?
<clears throat> Złożyłam papiery na studia po maturze właśnie, to do, po tej co właśnie, ale właśnie wykryto mnie choroby właśnie, no i niestety musiałam przerwać jakby studia.
Tak, tak, tak. Aha, ale
Ale powiedz jak?
Mhm.
zaczęłaś studiować? Co to było?
To była filologia angielska właśnie.
O, kurczę, ja mam polską, a z angielskiego zero, więc może byśmy się kiedyś po, popisały sobie listy <laughs> na przykład.
No właśnie możemy z książek będę patrzeć wzory tych listów.
Tak. Aka.
Ale no myślę.
A ile masz za sobą tych studiów?
To szczerze to niedużo, ponieważ no to był
Nie, to był pierwszy rok.
Pierwszy.
pierwszy rok
Tak.
Mhm, mhm.
właśnie i tak to było właśnie.
Przepraszam, że przerwę.
Mhm.
Operacja była w październiku.
Operacja w październiku była we wrześniu w szpitalu.
Ale którego roku?
Yy, Rok
Ubiegłego? Teraz,
Tak,
temu, w tamtym
tak?
tak.
Mhm.
roku, tak.
Także to był pierwszy rok i jakby trzeba było poprosić o urlop
Tak.
Jasne.
dziekański, no bo choroba pokrzyżowała plany. No ale na razie jest to odłożone.
Tak.
Jasne.
Tak.
No i powiem, że nie muszę zadawać drugiego pytania, ponieważ pięknie i płynnie przeszłyście do choroby.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
<laughs> Mówimy o niej z uśmiechem, co nie jest chyba krzywdą dla żadnej z nas.
Tak. Nie.
Po prostu oswajamy temat.
Mhm.
Tak.
Więc drugie pytanie, choroba. Powiedz nam po prostu, co cię spotkało, jaki był powód wyłonienia stomii i jak w tej chwili się czujesz, jeśli chodzi o zdrowie, w aspekcie choroby również.
No tak. Mhm. W ogóle na początku zobaczyłam stomię u jednej z pań w szpitalu, gdzie leżałam na Jaczewskiego y, w Lublinie. Ja nigdy nie miałam do kontaktu do czynienia w rodzinie, wśród przyjaciół.
Mhm.
No nigdzie.
Y, Nigdzie nie miałam do czynienia ze stomią, a jak jeszcze zobaczyłam u tej osoby, to tak mówię, Boże, czy to jest jakaś nowa choroba?
Tak.
Mhm.
Co to jest po prostu, o co tu chodzi?
Mhm.
Taka...
Choruje się na stomię. To jest taki slogan
Tak.
Mhm.
błędny, który mnóstwo
Tak.
Tak, tak, tak.
osób używa, tak? Które nie wiedzą o co chodzi, że stomia to choroba.
Tak. Tak. I za chwilę przyszła pielęgniarka, tutaj te nożyczki, tu wycinają otwory, tu coś tam.
Mhm.
Ja mówię, Boże, o co tu chodzi, co jest grane?
Mhm.
A potem się okazało, że za niecały miesiąc będę ja to miała.
Rozumiem.
Dotknęło to mnie. Ale tak w pierwszej chwili mówię, Boże, co to jest, o co tu chodzi? Przecież
Tak.
Czyli teraz rozumiałam, że jak ten pierwszy raz miałaś do czynienia, to nie wiedziałaś, że ciebie kiedyś to spotka, tak?
jak to jest? Tak, i tak, bo to...
Rozumiem.
Nie, bo to było przed operacją.
Ja myślałam, że już rozumiem.
Bo to było przed operacją,
Mhm.
No ja byłam w identycznej sytuacji.
tak.
Mhm.
Tak.
Też, też takie miałam wrażenie.
I później zobaczyłam to właśnie, mówię, pielęgniarkę, te nożyczki, to wszystko, te gaziki, to w ogóle to, co ona robi, tej, tej starszej pani.
Lekko przerażające.
Przerażenie zresztą. Później tak patrzę, jedna z pani, mówię, to właśnie ta pani mówi, że ma 40 parę lat.
Mhm.
A wie dobrze, no ale co to jest, o co tu chodzi? Tak zaczęła mi tłumaczyć, a ja taka, Boże, o co chodzi?
Mhm. Mhm. A jaki był powód, że musiałaś mieć wyłonioną stomię?
Co jest? No właśnie, y, u mnie był...
Jaka choroba?
Powód, czyli na jelicie grubym.
No,
Tak, miałam guza na jelicie grubym właśnie.
rozumiem, ale nowotworowa sprawa?
Po prostu.
Czy, czy
No później się okazało, że
Tak, tak.
nowotworowa, tak? Aha.
tak, tak, nowotworowa, tak.
Mhm, mhm.
Ale w ogóle te wszystkie badania, tak, tak, od tego się zaczęło, od operacji właśnie.
I od tego się zaczęło w ogóle leczenie od operacji.
Zanim trafiłam na stół operacyjny na operację, to w ogóle miałam problemy z załatwianiem się No, no to, to taki standard.
No, czyli taki standard, tak jak wszyscy.
Standard, jasne, ale y, mówiłaś, że masz 27 lat, tak?
Tak.
Tak.
I spotkało cię to praktycznie w tamtym roku.
Mhm.
Tak.
To te 25 lat byłaś całkowicie zdrowa? Nie, nie czułaś żadnych objawów, nic, tak?
Tak, nic, nic, nic nie czułam, nie, nie.
Mhm.
Absolutnie.
Nie, po prostu
By...
Jeżeli mogę, mogę się wtrącić.
Oczywiście, Beatka, cały czas prosimy.
Jednym z e, takich pierwszych objawów były bóle brzucha e, tu w okolicy przydatków, jajników i Zosia leczyła się ginekologicznie.
Mhm. Ginekologicznie, jasne.
ginekologicznie, tak.
I kilku ginekologów no, stawiało różne diagnozy, łącznie z, e, z potworniakiem, czyli z jakąś torbielą, czy z
I już operację zapisywałem, tak.
Mhm, mhm.
guzem e, i były już nawet terminy usunięcia tego.
Mhm.
Mm, I nic, ale to absolutnie nic nie wskazywało. Czy nam to już w ogóle nie dawało to nic do
Mhm.
Jasne.
myślenia. Jak ktoś ma 26 lat i bolą go jajniki, to do ginekologa.
Tak, tak, to dokładnie.
E, I dopiero któryś z kolei ginekolog
To są prywatne,
Mhm.
tak, co zrobił?
bo tamta to była
Dał ci skierowanie na, na
Dał mi skierowanie na rezonans
Aha.
rezonans magnetyczny.
magnetyczny, miednicy mniejszej, tak.
To zaniepokoiło go to trochę.
Mhm.
Zresztą robił USG i tak, tak czuł tutaj takie interesu mnie też bolało, taki ból tutaj.
Mhm.
I tak boli, i boli, tak się łapie właśnie. No dobrze, to dam skierowanie na rezonans miednicy mniejszej.
I rezonans jakby.
I jak najszybciej, tak.
Wykazał guza. Powiem Ci, że nawet nie wiem, dziewczyny, czy sobie zdajecie sprawę, jakie to jest istotne, o czym teraz rozmawiamy.
Że badać się trzeba przede wszystkim, ja to każdemu mówię, badać się i to w rodzinie.
To raz, absolutnie. A po drugie, że stomia nie jedno ma imię. To nie jest tylko Crohn, to nie jest wrzodziejące zapalenie.
Tak, to prawda. Mhm.
Mhm.
To są nowotwory. To są, jak w moim przypadku, okołoporodowe uszkodzenia.
Mhm.
Mhm.
Ja nie będę tutaj <laughs> mówić o sobie, ale jak was słucham, ja byłam ponad 20 lat leczona niepotrzebnie.
Mhm.
<laughs> Nie tak jak trzeba, tak?
Aha, no tak.
Także znamy i dlatego nagrywamy te filmy,
Tak, tak.
Mhm.
że
Odpowiednia diagnoza, szybko postawiona, jak w każdym przypadku jest konieczna.
konieczna wręcz, a niestety często się zdarza, że się czeka na nią bardzo długo, ale ja chcę powiedzieć również, że osoby, które będą oglądać ten film,
Mhm. Tak.
Mhm.
to często będą osoby, które są dopiero przed, takie osoby, które boli brzuch, mówiąc
Mhm.
No tak.
Tak, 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 tak.
kolokwialnie, tak? Żeby po prostu wiedziały, że to nie zawsze są choroby jelit, że często to są zupełnie inne
To mogą być zupełnie różne
Coś
przyczyny
rzeczy.
poważniejsze, tak.
właśnie.
Mhm.
Mhm.
I jeszcze jedno, jeśli mogę.
Tak?
Mówi się dużo o profilaktyce, o tym, żeby po 50 roku życia e, robić kolonoskopię, badać się.
Dokładnie. Mhm.
Tylko dotyczy to ludzi po 50 roku życia. Trudno wprowadzać profilaktykę u ludzi, którzy mają 20 parę lat, bo to jakby nie jest wiek, w którym możemy mm, dorobić się
Gdzie to?
Tak, tak nam się wydaje przynajmniej.
tej, tak, tak nam się wydaje, e, choroby, która jakby bierze się z tego, że źle się odżywiamy, mamy stresujący e, tryb życia i, i, i jakby pracujemy nad nią wiele lat.
Mhm. Dokładnie.
Czyli różne są powody, różne są niekoniecznie wiekowo musi nam się to zgadzać, że po 50 ok, badamy się i, i możemy wyłapać chorobę. Często ona jest wcześniej i, i, i tutaj warto zwracać uwagę nawet na takie rzeczy właśnie jak ból brzucha, dziwny, niepokojący, dłużej się utrzymujący, ty miałaś mdłości, pamiętasz?
I nie wiemy o, o niej. Jak ból...
Ma problemy z...
Z wypróżnianiem.
Tak, no problemy
Tak, bo to...
Obs- jasne.
wypróżnianie, tak, więc wtedy się bierze jakieś tam e, laktulozą, kombinuje człowiek, próbuje.
Mhm. Tak, tak, no znamy to od
Tak.
Tak, tak.
podszewki wszystko, właśnie. Powiem, że jeden stereotyp to jest, że się choruje na stomię, a drugi sama, nie wiem czy zwróciłaś uwagę, powiedziałaś, że starsza pani
Mhm.
Mhm.
miała.
Tak.
Więc drugi stereotyp to, że stomia to jest geriatria, co jest
Tak, tak.
Tak, że to tylko starszych ludzi
absolutnie nieprawdą, czego
Nie.
dotyczy.
jesteś jakby przykładem, tak?
Przykładem, no tak.
Noworodkom wyłaniana jest stomia, tak? Choroba Hirschsprunga też y, jeszcze jakby nie do końca y, wśród y, społeczeństwa znana.
Mhm.
My jak już siedzimy w tych tematach, to się w nich jakby obracamy.
Tak.
Ale tak jak powiedziałaś, że nie wiedziałaś, co to jest stomia, to ja również, mój mąż powiedział, że dopóki ja nie miałam stomii, to on nie znał żadnego stomika.
Tak, tak.
Mówi, a w tej chwili to znam chyba więcej stomików niż tych, którzy
No.
No tak, tak, tak.
nie mają, tak?
To
Możemy się uśmiechać, ale też powiem, że z badań wynika, że w 2015 roku było nas około 40 tysięcy, teraz się zbliżamy do 70. Zwróć uwagę, że jest podwojenie prawie przez, przez 6 czy 7 lat, tak?
Tak.
Że jest to niestety choroba cywilizacji, wszystko co związane z jelitami.
No, tak. Tak.
Ale powiedz jeszcze, kochana, jak ci się żyje z tą twoją koleżanką?
Z tą koleżanką. Teraz się żyje bardzo dobrze, naprawdę jest super, naprawdę już się bardzo do niej przyzwyczaiłam.
Mhm.
Na początku było, nie powiem, ciężko, bo to był dla nas wszystkich w domu, w rodzinie, psychicznie szok,
Psychicznie i fizycznie.
Szok.
Mhm.
fizycznie tak, szok.
Jasne.
Zresztą po tej operacji, no nie powiem, no bałam się po tej stronie spać, gdzie jest ta stomia, no bo to dla mnie było coś nowego.
No wszystkiego się bałaś, tak.
Oczywiście, kąpiel,
Po prostu
Duża
prysznic.
kąpiel, zmiana,
zmiana, biorąc pod uwagę.
Tak, tak.
że to po prostu urażę nawet to, czy po prostu jak się położę na tą stomię, czy, czy coś, coś się nie, nie przesunie na drugą stronę, to to świeże teraz dla mnie jest.
Mhm. Mhm. Jasne, jasne.
Teraz tak.
Ale wtedy to naprawdę tak mówię, Boże, no, ruszy się tam coś, coś.
Mhm. A powiedz mi, bo za chwilę przejdziemy do zainteresowań i pasji, ale jeszcze będąc w temacie stomii, czy, że tak powiem, żyjesz z nią aktywnie?
Tak. Tak. Staram się jeździć na basen, właśnie, właśnie lubię pływać bardzo, no zresztą no to staram się tak,
Aha, właśnie. Mm.
Właśnie, czy ona ogranicza cię w czymś?
jakieś pływanie. Nie.
No, no właśnie.
No tak.
Nie, nie.
Na mnie mówią kobieta ze skrzelami po prostu, bo ja po prostu wszystko, co z wodą
Mhm.
Aha.
związane, to kocham i się nie ograniczam po prostu.
Mhm.
I tu mamy znowu kolejne ogromne przesłanie do ludzi, którzy się nawet często do wanny boją wejść, mając stomię, że po prostu dobrze dobrany sprzęt
Mhm. Mhm. Tak.
Nie, to, to jest kwestia dobrego
wystarczy, prawda?
Tak, tak, tak.
sprzętu przede wszystkim.
Teraz e, temat jest oswojony. I choroby, i, i stomii, i, i jakby wszyscy z tym nauczyliśmy się żyć.
Mhm.
E, natomiast na początku to był absolutny przewrót i to myślę, że wszyscy tak mają, bo trudno inaczej przyjąć chorobę i to, co, to, co za tym idzie.
Już dla całej rodziny.
Um, tak, choroba jest e, chorobą, która zmienia życie wszystkich w rodzinie.
Zresztą to całe życie.
Absolutnie.
To nie tylko Zosi. Zmieniło to, nas zmieniło bardzo.
Mhm.
E, nasz stosunek do świata, do, do ludzi. Um, I to jest chyba to, co pozytywnego daje choroba, chociaż może głupio to brzmi,
Że po co to gadać?
To nie brzmi głupio.
ale ona uczy takiej uważności, wrażliwości, um, zwiększa empatię, no i tak, przewartościowuje wszystko.
Przewartościowuje, prawda?
Okazuje się, że w ogóle mm, Człowiek nie ma żadnych problemów, <laughs> dopóki nie, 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 nie jest
Mhm. Dokładnie.
Dopóki so jest choroba,
choroby.
Dokładnie.
Problemu, problemy, nie wiem, zepsuty samochód, czy, czy, czy nie wiem, niemożność zakupienia czegoś, to są rzeczy śmieszne.
Nie.
Także to nas um, postawiło do pionu i, i naprawdę wiemy, co jest ważne i co jest istotne, a tak naprawdę najważniejsza i najistotniejsza jest dla nas Zosia, bo <laughs> mm, to nam um, uświadomiło, mm, chociaż w rodzinie wszyscy się kochamy i wiemy, że jesteśmy jakby dla siebie najważniejsi, ale to nam e, tak bardzo wyraźnie życie dało nam odczuć, tak, że jest dla nas najważniejsza i, i nic więcej.
Mhm. Tak.
I reszta to po prostu jakieś śmieszne historie. I staramy się naprawdę um, wspierać Zosię, e, staramy się um, żyć normalnie poza tym.
Mhm. Mhm.
E, choroba nie mo- y, zmieniła nas, ale też staramy się mm, normalnie żyć przy niej.
Jasne. Mhm. I to słowo norma też zyskuje <laughs> jakby nowe znaczenie, prawda?
I to jest trudne. Tak, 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 tak.
To priorytety się, się układają same.
Ale oswoiliśmy chorobę.
Mhm.
Y, Zosia jest pacjentką Europejskiego Centrum Zdrowia w Otwocku e, i mm, regularność wyjazdów, jakby takie przyporządkowanie szpitala do naszego życia, podporządkowanie życia szpitalowi
Mhm. Mhm.
to to po prostu.
nauczyło nas też jakiegoś rytmu, obowiązku, porządku.
Jasne, tak. Mhm.
No i tak, walki i nie
I walki z tym. Jedziemy po prostu.
Ukochaj siebie,
poddawania się.
Tak.
mówicie
Mhm.
Tak, tak, tak.
częściej, <laughs> tak?
Tak.
Jasne.
Tak, po prostu staramy się z
Y,
Walka trwa cały czas.
nią żyć.
Tak jest.
y, Wiesz co, jeszcze mi przyszło takie pytanie do głowy, chociaż może ciebie ono nie dotyczy, bo spotkało cię to, jak już jesteś osobą w pełni dorosłą, ale powiedz, czy były jakieś sprawy związane y, z twoim środowiskiem koleżeńskim, młodzieżowym, przyjaciółmi, kiedy na przykład wstydziłaś się powiedzieć o stomii albo ktoś zareagował inaczej?
Mhm. Mhm. Nie.
Nie, nie było takich sytuacji.
Nie, zresztą nie wszyscy, szczerze, nie wszyscy wiedzą, nie, bo ta choroba mi też pokazała, kto tak naprawdę jest przy mnie.
Mhm.
Ty,
To jest ważne.
Jasne, tak.
to jest ważne i jak to, i komu można ufać.
Mhm. I komu można powiedzieć?
Tak.
I jest takie stare przysłowie zresztą, jak wszyscy wiemy, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Mhm.
Pies.
Mhm.
I po prostu mogłam wtedy ci na palcach jednej ręki tych przyjaciół, do kogo zadzwonię w dzień, w nocy i będą przy mnie.
Aha, aha.
A ta choroba, ta stomia, ten rak mój jelita grubego pokazał mi, że przy tym są ze dwie, trzy, nie, no, no trzy osoby są tak naprawdę, które
Mhm.
Które zostały przy tobie.
zostały przy mnie, którym mogłam im zaufać, że mam tą stomię, właśnie mogłam im powiedzieć.
Aha. I im powiedziałaś, tak?
I im powiedziałam, tak, od razu.
Mhm, mhm.
Ale to, przepraszam, to też nie jest tak, że e, chciałaś powiadamiać się.
No nie tak.
Oczywiście. Wiecie, dlaczego pytanie zadałam? Ponieważ to jest problem, który mnie również dotyczył osobiście. Ja jestem nauczycielką i na mnie na przykład wymuszano, żebym powiedziała wcześniej, niż byłam na to gotowa.
Mhm.
Bardzo to przeżyłam. Potem sama, że tak powiem, coming out zrobiłam i w tej chwili wręcz na sztandarze to noszę. Pies się dobija, chyba Beatko, musisz go wpuścić. Tito, no chodź.
Mhm.
Chodź, owieczko. Chodź, pięknoto. No chodź. Chodź sobie.
Owca.
Tak.
Cudowne.
Czy możemy przejść do pasji y, w momencie, kiedy głaszczę Tito? Czy, czy, czy jest to naturalne przejście do kolejnego pytania?
To ja tylko się poprawię. Tak, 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 ja.
Czy zwierzęta również do tego kręgu się zaliczają?
Tak, lubię zwierzęta. Też, też, tak.
No to.
Tak.
Właśnie, powiedz, odpowiedz e, poza psem.
Tak. Poza psem od niedawna, no, od września gdzieś w początku mamy też nowego członka rodziny kota, <laughs> który jest czarny, ma taki biały krawacik mały,
Właśnie. Jest.
Mhm.
ale jest po prostu przecudowny.
Mhm.
Nazywa się Zorro.
Nazywa się Zorro. <laughs> Oczy ma jak guziczki normalnie.
A z owcą się kocha?
Tak, właśnie z owcą się bardzo lubi.
Tak?
Tak, normalnie skacze na owcy, owca też mu tam nieraz się zaczepia.
Liżą się, całują, tak.
Tak, to to po prostu
Mam ciekawą historię a propos y, kota Zorro.
Mhm.
To był początek y, pobytu kota w domu. E, Był maleńki, miał może dwa miesiące. E, Wtedy Zosia miała chemię taką, e, którą, którą w infuzorze miała przy pasku, czyli zapinali to w Otwocku. Przyjeżdżaliśmy do domu i rurką taką chemia szła do portu.
Mhm.
I w nocy okazało się, że kot przegryzł rurkę, którą szła chemia.
O Boże, nie obudziłaś się jak
nie, tak by
Och, obudziła się Zosia, wszyscy byliśmy przerażeni, a coś wyciekało, znaczy chemia zaczęła wyciekać z rurki.
co tu robić i tak
kot.
Środek nocy.
dalej.
A kot się, że tak powiem, nachłeptał?
No, kot się nie przejął. Tak, kot się nie przejął, y, uciekł, a my y, szybko jechaliśmy do Otwocka, żeby wypiąć
Wiesz. Tak,
Mhm.
infuzor i, i jakoś się ratować, ale przygoda była
tak. Ale co najważniejsze, przeszło mi.
O po przegryzanych kablach w samochodzie słyszałam, ale o chemii to
tak. Tak.
No to właśnie, ale
jeszcze nie.
Przegryzł, przegryzł
było, tak było.
No to,
Tak.
nam rurkę z chemią.
to rzeczywiście.
Mm.
A inne pasje, twoje zainteresowania, powiedz Zosiu, oprócz zwierząt?
Myślę, że muzyka, lubię książki, właśnie bardzo lubię czytać, szczególnie literaturę II wojny światowej.
O tak, to się
O, to ja też.
Też naprawdę to literatura Holokaustu.
Mhm, mhm.
Jest to ciężka, nie powiem naprawdę bardzo ciężka, no ale wiadomo, no, na faktach
Mhm.
to od lat już.
pokazują, właśnie tak.
No myśl, myślę, że chemię czujemy między sobą, bo ja jako nauczycielka, ale od dzieciństwa Rudy, Zośka, Szare Szeregi, to po prostu wszystko mnie bardzo interesowało zawsze.
Tak. No właśnie, u mnie tak na... To czy ja mam tak, że...
Mhm.
Ja w 2015 roku byłam w klasie maturalnej i tak na początku ta literatura do mnie tak nie przemawiała, bo to, to tak jak na siłę kogoś zmuszały do czytania czy
Mhm.
Tak, to nie
czegoś, to
Tak, tak.
zawsze jest.
taki niechęć, tak się nie chce tego po prostu.
Jasne. Trzeba samemu dojrzeć.
Ale później jakoś samemu tak złapałam to,
Złapałaś bakcyla.
Mhm.
a później też tak sobie przypomniałam, że Boże, mój dziadek był <laughs> yy, kombatantem,
Żołnierzem Armii Krajowej,
No.
był żołnierzem Armii
tak.
Mhm.
Krajowej, był kombatantem. Mówię, Boże, co ja tak, co ja cuduję, czego ja tak się bronię tych lektur.
Mhm.
I tak powoli zaczęłam sobie tak czytać.
Mhm. Mhm.
Weszłaś.
Weszłam w te lektury właśnie.
A jeszcze zdjęcia Zosiu świetne robisz.
A, o, proszę.
Lubię zdjęcia robić różne takie te.
To jest kolejna wspólna pasja stomików, zwierzęta i fotografowanie rzeczy, naprawdę.
Tylko jakoś rzadko publikujemy ją, ciągle
No, to ładne.
O, szkoda.
namawiamy, żeby nawet na Facebooku je
Mhm.
Mhm.
udostępniała Zosia jakoś tak opornie.
No to może skontaktujecie z Agnieszką, która wczoraj była na koncercie Starego Dobrego Małżeństwa, jest fotografikiem przyrody. I Zdzisiu, który dzisiaj rozmawiał z nami, publikuje albumy na temat y, ornitologii przede wszystkim, gołębi, bo jest weterynarzem, więc to wszystko łączy.
Wow.
Także kto wie, czy jakiś kolejny pomysł się nie zrodzi na publikację fotografii stomików na przykład.
Na pewno. Super.
Myślę, że to byłaby świetna,
To będzie fantastycznie.
Pewnie, że
świetna, świetna sprawa. A muzyka, jaką lubisz?
Lubię te, co to teraz, głównie to pop, tak, ale tak to lata 80., 90.
Mhm. Aha.
na przykład. Andrzeja Zauchę bardzo lubię
O,
O tak,
zresztą.
no.
To, Zaucha to może lecieć i od rana do wieczora.
tak, tak, to się ulubione. I Wodecki, Zosia.
No i Zbigniew Wodecki, tak. No i Zbigniew.
No to kochana,
Jak chcemy zrobić Zosi przyjemność, to coś złapiemy tam w radiu,
Tak, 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 tak,
mm,
złapimy zaraz.
tak, to, to.
lubię wracać tam, gdzie byłem
Na
Tak, tak.
już.
przykład, tak, albo zacznij od Bacha, albo zespół Mitch and Mitch, chyba
No i mm, znam
Mm, tak, o,
już to,
też.
to świetna płyta.
Mhm.
już to wszystko co złe, to naprawdę.
I zobacz, jak nam się patrz. A Michał, słuchaj, to jest, ja już go, ja już <laughs> podobny do Wodeckiego.
O, he. Zresztą podobny trochę do Wodeckiego też widzę.
A wiesz, jak mi się pięknie zaczyna czwarte pytanie od zdania lubię wracać tam, gdzie byłem już, czyli ostatni etap naszej rozmowy to
No właśnie.
Mhm.
Kazimierz.
Mhm.
Kazimierz, tak. To jest miejsce, w którym się naprawdę dobrze mieszka.
Dobrze mieszka, czy źle?
No, to miasto ma swoje plusy i minusy, zresztą jak każde małe miasto, zresztą i duże też.
Jak każde. Mhm.
No ale lubię tu mieszkać, mam tu swoją rodzinę, najbliższych. Mam, mam tu, mieszkam w centrum miasta, mam tu swoich przyjaciół.
Mieszkasz w centrum miasta. Hmm.
Zresztą
Co najbardziej kochasz w Kazimierzu? Czy jest takie miejsce, czy, czy, czy emocja jakaś związana?
bardzo lubię punkt widokowy właśnie, na przykład na, na
A, na Albrechtówce.
Aha.
Albrechtówce właśnie jak słońce, jak już jest zachód słońca po prostu, jak już jak się kończy ten dzień i tak siądzie się człowiek na tej ławce, tam jest kapliczka zresztą, ale tam jest też
Tak, tam piękne miejsce jest.
Mhm.
ławka i tak człowiek siądzie i tak na spokojnie, tak słońce zachodzi i tak myśli, co ten dzień mu przyniósł normalnie, a co czeka go już jutro.
Mhm.
Co nie wiemy oczywiście.
Świą- Świątynia Dumania, tak
Coś
Tak,
to można
takiego.
tak, tak.
określić, tak? Mhm.
Wąwozy.
Ale wąwozy też, ale tam tak siądzie się człowiek zaduma, tak
No.
Mhm.
nagle, co będzie mnie, tak się daje.
Czyli to ulubione. Mhm. Ja też urodziłam się w Kazimierzu i mieszkam tu całe życie.
Aha.
Mm, I w ogóle sobie nie wyobrażam e, innego miejsca. Mm, Czasami ktoś mnie pyta, jak się tu mieszka i czy nie jestem zmęczona życiem w małym miasteczku.
Mhm.
Nie jestem, bo tak naprawdę nie wiem, jak wygląda życie w dużym, więc nie mam e, może na szczęście porównania.
Rozumiem.
Mieszka się i dobrze, i źle. E, Dobrze, bo jest wszędzie blisko, e, bo jest przestrzeń znajoma, a przede wszystkim jest e, piękny, jest piękne otoczenie.
Dokładnie.
E, I to jest chyba to, co mnie tu trzyma.
Mhm, mhm.
Mm, Trudno by mi było mieszkać gdzie indziej.
A minusy?
E, Minusem jest
To jest małe miasteczko, się wszyscy znają.
Brak, ano- brak anonimowości.
każda, każda mała społeczność, tak,
Tak.
Mhm.
czasami to może przeszkadzać, ale czasami też pomaga.
Pomaga,
I
Ale pomaga.
pewnie.
chyba więcej jest tych plusów niż minusów.
Mhm.
Mm, I to jest, to jest takie mieszkanie tu. Mm, Lubię tu mieszkać.
Mhm. Mhm.
Lubię.
No gdzieś, nie wiem czy mogę, ale słyszałam, że kawiarnię prowadzicie, tak?
Tak.
Yy, czyli po prostu jesteście jakby związani podwójnie, nie tylko mieszkaniem, ale zawodowo również, tak? Byciem z turystami, byciem tu, tu i teraz.
Tak, tak.
Kazimierz narzuca trochę.
To prawda, to prawda. Wiecie co dziewczyny?
Tak.
Wymyśliłam zakończenie poprzedniej rozmowy w kinie w Lublinie Kochaj mnie, a teraz powiem Kaziu, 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 <laughs> zakochaj się. <laughs> Dziękujemy za, za cudowny pobyt w tym Kaziu przepięknym.
Dobre zakończenie.
Też dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Uko- ukochaj siebie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miło nam było bardzo.
Dziękuję.